No tak. Miałam tam skończyć, ale jakąś mi... Tak było, że poszłam tędy, tak. Co my tutaj mamy? O. No szybciej. Haha. God damn it! Chcesz się tak bawić? No to się pobawimy. Ale przecież on w ogień wszedł. No. Płoń. No mówię płoń. Ale przecież on w ogień wszedł. Sami widzieliście. Never mind. Dobra. No. Cholera. W końcu. Co tutaj mamy? U, trupy. Haha. Fajnie. Ale ich zaskoczyłam. <laughs> Haha. Nie spodziewali się tego. No i dobrze. Ale tutaj są przecież martwe jakieś wampiry. Co oni ich zabili, czy jak? Nie wiem. Nic tu nie zostawiłam. Nie. Idźmy dalej. Dobra. I to wyjście będzie, tak? Nie. No już. Dajcie mi swą plugawą duszę. Normalnie Raziel się teraz obżarł.
Aha, sfery mamy. Ambitnie. I nic poza tym. No dobrze. To mamy wyjść tą samą drogą, którą żeśmy tutaj przyleźli, tak? Cholera. Noż. Dlaczego ja nie potrafię utrzymać tej wstęgi w kole? Nie mam pojęcia. Oj, coś mi się widzi, że nie będę tego używać w walkach. Wydaje mi się, że dobrze idę. Ho, ho. Chociaż ja tu spadłam. I gdzie to jest? Dobra. Żem coś źle zrobiłam. Aha, i teraz wrócić nie mogę. Trudno. Wszystkie drogi się tu łączą. Więc myślę, że taki błąd to nie będzie. I dlaczego ta ściana jest różowa? A! Ty! Fuck! O Jezu! Ale się przestraszyła mnie. O! Ja już tak więcej nie chcę. Aha, i tutaj wróciłam. Gdzieś, żem była, tak? Ambitnie. Czyli, żem coś źle zrobiłam. Jest tutaj przyjemniaczek. Mam nadzieję, że trafił w niego. Doskonale. Właśnie dobrze jest, że Raziel sam chyba ich namierza. I znowu ta sama nudna droga. Ale ludzie, idziemy do Kaina. Do ostatniej walki się zbliżamy. Ambitnie, prawda?
To jest to? Tak, tutaj jest to, bo pamiętam, że przyszliśmy tu w Spektralu. Więc dobrze. Tak, doskonale. I nawet dusza na nas czeka? Jak miło. Świetnie. Ja chcę włócznie. Dziękuję. I mogę stąd już się wynosić na te zamarznięte pustkowia. Jak to Elder mówił.
In the furthermost canyon of Nosgoth's frozen wastes, the hushed silences embrace an ancient enigma. In the bowels of this labyrinth, your master awaits.
Zaraz wam przeczytam, co on powiedział. Dajcie mi chwilę. <laughs> Tak. Nie jestem pewna, czy akurat to powiedział, ale tak. W najdalszym kanionie zamarzniętych pustkowi Nosgoth ciche milczenie strzeże starożytnej tajemnicy. W czeluściach tego labiryntu twój pan czeka. A jeśli nie to, no to przeczytałam wam to, co powie, jak do niego wrócimy. No, ambitnie. Gdzie ja tutaj mogę się udać? Ciekawa jestem. O, tam widzę sferę. Ej, kolego! Nie ma takiego bicia! Co ty sobie myślisz? Te. Prawie skończę tą grę. Będę mogła się pochwalić, że mam całe Legacy of Kain. Haha. To ja będę mogła. Nie wiem, chcę zrobić od nowa Defiance. Ale nie wiem, pożyjemy, zobaczymy.
Dobra, tam coś jest. Ja tam chcę iść, ale wezmę włócznię na wszelki wypadek. Jeb! Trzymaj! Kolego! <laughs> Że on mnie nie słyszał, no to dziwne. A tamten? Ty chamie! Jak mogłeś nie przyjąć włóczni na klatę? To za karę płoń! Ha. Chamstwo w państwie. Dobra. Gdzie ja tutaj mogę sobie iść? Aha, tutaj mamy zegar, tak? Dobra. Chcę iść tam, bo ja chcę i mogę. To pójdę. Chcę zobaczyć, co tam jest. Ognisko? Naprawdę? Co za dureń tak ognisko ukrył. No nie, no. Ja myślałam, że będą drzwi do portalu, a tu pierdol się, panie. Ech, chamstwo. Tak nie powinno być. Nie powinno, ja wam tak mówię. Dobra. Haha, za pierwszym podejściem. Panie i panowie. Jestem bossem. O tak. W końcu to ja. Dlaczego ta dusza wiksuje? Łap, panie! Telekinezą. Dobra, weź mi to. Weź mi tą włócznię. Raziel, nie denerwuj mnie. Dziękuję. Uhu. Tutaj mamy ten. Ale jak chcę go zrobić nadzianego. Albo podpalonego.
Haha. I po tobie, panie. Doskonale. I tutaj mamy portal i będę mogła na dzisiaj skończyć. Ale tak daleko doszłam. I kolejny portal uaktywniony. O tak, więc dobra. Ja już tutaj zakończę, bo jestem z deka zmęczona. Więc tak. Jeśli oglądaliście, to dzięki. Miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. I trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Jeszcze jedno, ludziska. Pytam się was, to od was zależy. Jeśli chcecie, żebym nagrała ponownie Defiance, ale tym razem przeszła całą grę na 100% ze swoim czytaniem lub z napisami, to piszcie. To od was zależy, czy chcecie tego Defiance, czy też nie. Bo ja bym z chęcią zrobiła, bo bardzo lubię tą część i nagrywanie sprawia mi przyjemność, jak już nieraz wspominałam. Więc liczę na was, ludzie. Pa. Tym razem na serio. Do zobaczenia.